No to rozpoczynamy w takim razie. Zagramy sobie najlepszą talię. I trzeba czekać na nowe talie, kurczę, kiedy wyjdą.
A, bo to nowy odcinek Eybiego.
No.
Witajcie, moi drodzy.
O!
Witajcie, ziomeczki!
Wow.
Witamy!
Uuu.
Au.
Nie wiem, co robicie na tym kanale. Powinniście oglądać to u mnie.
Aha.
<chuckles>
No, możecie, możecie obejrzeć Unexe, kiedy wyjdzie za czternaście lat.
Nie. Za trzynaście miesięcy jakoś, no, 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 rel, rel.
<laughs> No, no. Na pewno kiedyś traficie.
Już, już, już zapom zapomnijcie o treści, już
Mm.
No, właśnie, wtedy...
dopiero, już, już wtedy wyjdzie filmik.
Wtedy, wtedy sobie przypomnicie takie, pomyślicie sobie z tyłu głowy, że już to kiedyś widziałem, ale tak z drugiej strony to już obejrzę. <laughs>
Nie pomyślicie, na pewno tak nie będzie.
Dobra. Wiesz co, Eybi?
Jak dzionek, to taki dzisiaj rozdgany jestem.
A wezmę ci.
No i na strzała na
Nie
Obsik.
Eybiego.
sikaj na mnie, proszę! O nie.
No. Oho.
Nasikało mi na bombę, no to chyba znaczy tylko jedno. Trzeba będzie ją wysadzić. <laughs> O.
Co z szafą?
Dobra, ja sobie...
Szufla.
Nie chcę zrobić bloody moment. O, super, dzięki.
Ale wiesz, że tak naprawdę miałaś taką samą szansę na to, <laughs> tylko że po prostu to zamieszałaś.
Do widzenia.
Nieprawda, nieprawda.
Dobra, jeżeli chodzi o fajne rzeczy, Eybi, dasz bombę?
Oho. Dobra, dam ci bombę, proszę cię bardzo.
<chuckles>
Nasz, naszczana, proszę bardzo.
Dobra, dzięki.
<laughs>
No i tyle. Przez to, że dałeś mi bombę, to będę miły już dla ciebie.
O, ale super.
Oho.
No dobra. To ja w takim razie muszę nasikać na Madzie, nie mam wyboru. <laughs>
Oho, oho.
Dobra, w takim razie tutaj. A, tako.
A.
Masz to obsikane tako, niepotrzebne mi to. Sprawdzę. Tu, tu, tu. O, ciekawe.
Oho, oho, oho.
No jest niestety... Hmm, no szkoda. Ale cóż. Zabierz sobie, Madzia. Fajna karta.
Mówię, fajna karta, tak?
No.
No, coś mi się nie chce wierzyć, wiesz? Proszę, Kamilek, weź sobie dwie, bo tam są fajne karty podobno.
<laughs> O wow, no są fajne karty.
No ja pierdolę.
No chyba, że zaatakujesz jeszcze, to wtedy... Wtedy jeszcze nexe za...
No,
Kurwa. No i Madzia też defuse'a nie pobrała. Tam był defuse jako drugi.
<laughs>
<laughs> Ale że się odjebała, dałaś Kamilkowi defuse'a. No nieźle.
Serio, Kamil, masz defusa?
No, no Kamilek dostał defuse'a.
To weź go oddaj.
Drugiego.
spierdalaj. Nic nie daję.
Oho!
Oho!
Ale ci powiedział teraz.
Co moje, to moje.
Weź, proszę, znopujcie tego nopa, będę wam wdzięczny do końca życia.
Nie mam niestety nope'a, żeby
Proszę.
No właśnie też nie
Ma...
znopować nope'a.
mam.
Kurwa!
No niestety.
A masz farta.
No spoko. Chcesz mi od razu ukraść, co zdobyłem?
Nie mi...
Nieźle.
No, oczywiście, że chciałem.
No to mi dasz w takim razie. <laughs>
Daj mu, dobrze!
Nie zjebałem.
Oddawaj defuse'a.
<laughs>
O, nie oddał mi defuse'a. Bardzo niemiło z jego strony. Też tak uważacie?
No i po co kłamiesz? No ukradł mi, ty!
No, niemiło.
Ukradł mi defuza!
Hmm, dobra, sprawdzę, co jest dalej.
O, spoko.
No i Kamilek kłamie.
I teraz będą strzelać dalej, bo myślą, że ja go mam.
Uuu, ale gówno. No cóż. Hmm, no dobra.
Hmm.
A macie, a macie swap tury na przykład? Znaczy, żeby w drugą
Swaptury?
Nie.
stronę szło?
Nie, nie mam reverse card.
Nie mam.
Niestety to nie Uno, nexe. O.
No, ma...
Oho, no cóż. Czas na jogę.
Daj, daj na górę, żeby Kamilek musiał też zużyć defusa. <laughs>
Nie dawaj na górę.
Nie dałam na górę.
pięćdziesiąt procent szans.
Dobra.
Bo następna jest fajna karta niestety. Znowu Kamilek dostał najlepszą.
Tak naprawdę Kamilek ma gacie, Kamilek ma gacie.
I...
Tak? Podłożyłaś mu?
Tak. <laughs> Tak.
No nie, że jeszcze magacie.
O, dobra.
Dobra, weź sobie nexe, bo ta jest karta akurat zajebista.
<laughs>
Spoko, spoko.
Dobra, wariaci, wszystko co dobieram w tym momencie
No, no to same dobre, no.
są zajebiste, no.
Więc, no, ale teraz ta twoja jest najlepsza.
Yy. Mo, moja, moja jest super, no, to prawda.
No. Ale moja też jest fajna.
Bierz Madzia, bierz Madzia, no i coś, chłopaki, bo jest problem.
No dobra, dobra, biorę.
<laughs>
Oj.
<laughs> O kurwa.
Luz, dla mnie jest git.
Ale, zajebi-, ale mam zajebistą kartę, co?
Nawet, nawet kurde oddech chce mnie zabić dzisiaj.
Gramy tak.
Ej, a ma ktoś...
<coughs>
Gramy tak.
Ej, a ma ktoś ten, te, a ma ktoś te, te,
Aha.
Witaj, mister Lolo.
ten, ten śmietnik, żeby wyjebać karty chujowe?
Gramy tak.
Nie, nie, nie. Nie mam Kamilka niestety.
<laughs>
<laughs>
Um, był taki jeden, co chciał mi ukraść defuse'a.
No.
O.
Okej.
Spierdalaj od niego, wariacie.
Okej. Okej. Mm.
Ja no, żyję, żyję, spokojnie.
No dobra, to zobaczę, co tam się uda zdobyć. I... Ja to się...
<laughs> Jednak nie spierdalaj od niego.
Aha.
Aha, chcesz ode mnie wziąć, tak?
Małem. I tried, I tried, żeby nie było.
No dobra, masz szafla, zaszafluj sobie.
A, sobie wroga muszę postawić.
<laughs>
<clears throat> No dobra. Wezmę.
I co za typ? Nie wierzę.
Wiecie, to jest piękne.
No nie.
Piękne jest to, że generalnie jak dajesz tą kartę, to się tura skipuje.
No. No, to prawda akurat.
Aha. No nieźle.
Hmm. No cóż. Hmm. Na szczęście mam coś na tę sytuację. <laughs>
Oho.
Oho.
Teraz na pewno przeżyję, patrzcie.
No.
<laughs> O nie, jak do tego doszło?
O nie.
Potrzebna jest karta ze śmietnikiem. Ja wtedy mam pomysł.
No, to prawda, przydałaby się karta ze śmietnikiem.
Użyjcie śmietnik, użyjcie śmietnik, użyjcie śmietnik.
A któryś musi mieć, Kamilek pewnie ma śmietnik.
Śmietnik.
Nie mam świetnika.
Proszę bardzo.
A, ty masz śmietnik. Dobra, tako.
No dobra.
Ja nie żartuję, to jest zajebisty pomysł.
Dobierz Madzia.
I co teraz?
No Madzia dobiera.
Dobra, Kamilek.
O!
Dobra.
Ty, Kamilek, taki dzisiaj cichy jesteś.
Tylko żeby, tylko żeby teraz bomby kurwa nie wziąć.
Chory jest. Chory jest.
Co mówisz?
Gacie,
A, chory.
Chory jest.
gacie. O, o kurwa, dobra, dzięki.
Plus.
Nie można z nami zagrać.
Yy. Dobra, szafluję.
Aha.
Uuu.
Oho.
Ryzykowny wariacie.
Abrakrap Lincoln. Słyszałem o nim legendy.
No nie pierdol. Dobra, chłopaki, no sorry, ale... Znaczy, sorry, ale muszę, muszę coś zrobić tak.
No to weź mi też ustaw jakąś fajną, nie? Miałeś być miły dla mnie.
Ale nie ma fajnych już!
<laughs> Jak to nie ma fajnych?
Chcesz, kurwa, eksplodującego kotka jadącego e, e, autem? Chcesz jadącego kotka z dynamitem?
Nie, to nie jadącego autem, tylko zabawiającym się z kierownicą.
No to z kierownicą? Czy wolisz takiego smutnego?
<laughs>
Czy z dynamitem na statku? Czy na statku kosmicznym?
Ja dziś, dzisiaj akurat poproszę o smutnego. <laughs>
No dobra.
Dzięki mnie będziesz szczęśliwy. <laughs>
Git.
Czyli już zostały same.
Przepraszam.
Hmm.
Tak.
Czyli Kamilek pozbył się bomby. Hmm. Nieprzyjemnie.
Mhm.
No dobra, to super skip jednak.
Ja...
<laughs>
Dalej magacie. No dobra, no to Kamilek. Proszę bardzo.
No dobra, no.
No, teraz zabierze sobie w gacie i defuzuję, bo masz dwa defuzy jeszcze.
No.
Jaka rekrutacja.
Mm.
Hmm.
Dobra. Skoro trzeba podnieść dwie karty,
No, dwie. A nawet cztery, jak się postarasz. <laughs>
a są cztery bomby, kurwa,
No.
to wyczuwam, że muszę podnieść. No dobra.
Chyba tak. No to by wychodziło.
No dobra, jakoś to przeżyję.
Kanał rekrutacja off na D C. A wiesz, co to znaczy off? <laughs> Kiedy wystartuje? No, możesz trochę poczekać.
Nie ma tu świetnika?
Nie.
<laughs> Czy nie mam skipa? Mam skipa.
O, to dobrze, że skipnąłeś nexe, bo dzięki temu w tej sytuacji mogę zrobić tylko jedno.
Co mogę zrobić?
Umrzeć.
O, ups, sorry.
<laughs> Przynajmniej kotek będzie szczęśliwszy.
Oj. <laughs>
<laughs>
Nie daj mi przed Kamilkiem umrzeć, nieźle.
No, no bo Kamilek mi defuza podjebał.
Nie, jak tak można. O nie.
Nie ukradłem. A, ukradłem teraz.
Ukradłeś, bo widziałem go w talii jako pierwszy.
Dobra.
O, kotek zabawiający się z kierownicą.
To ja... To ja sobie użyję defuza, którego zdobyłam od Kamilka.
Dobrze, że schowałeś na końcu, żeby Kamilek miał szansę.
Proszę bardzo. Tak, tak.
<laughs>
Oho.
Oho, jednak nie.
Oho.
Jednak dała na start.
No i co? I znowu do mnie wracam.
No.
No.
Madzia, nic ofensywnego, ale od dzisiaj jesteś Madzia Atak osiem, nie? Albo Madzia Atak dwa.
No dobra, dobra, no. Tylko wiesz co, Nexe, nie daj Kamilkowi wygrać, dobra?
Ach.
Ale skąd ja mam wiedzieć, czy ja mu dam wygrać, czy nie?
Hmm.
Ja wiem tylko tyle, że się bronię, czy mogę, tak?
Nie no, niestety Kamilek jest zbyt pojebany, żeby przegrać tę grę.
A akurat nie mam już kart chyba, tak mi się wydaje.
Co Kamilek, co Kamilek ma? Masz w zanadrzu?
Właśnie nie mam nic. Tak myślę, czy coś mogę. Nie, nic nie mogę, nic nie mogę.
<laughs> A ciekawe, co by się wydarzyło, gdybyś e, trzymał gacie i jako ostatnią kartę byś podniósł akurat bombę.
Bang!
I co wtedy? <laughs> Jakby następna osoba nie może dobierać. Nie ma karty już.
Nie, bo mam o jedną bombę więcej.
Nie wiem, ale ogólnie to miałem defusa jeszcze, więc to był, to był pewny win, to był pewny win.
No. No ale w tej sytuacji, jak jesteś... Jak jesteście jeden... A, bo ty już miałeś na, na ręce bombę?
Tak.
Kamilek?
Tak, miał.
A, dobra. To dlatego jest właśnie, to specjalnie tak zrobili. To ma sens. Przemyśleli to.
No.
Dawaj, kodzik.
pięć pięć zero siedem. Witaj, Kisiel.
Jak?
pięć pięć zero siedem. Ach, dobrze, że było słychać.
E, daj, dajcie mi sekundę, co? Ja pójdę tego sprzątnąć rzeczy po obiedzie tylko.
Dobra.
Ej, no to wiadomo.
Więc tam powiedzieliśmy, że no
O czym gadka? O czym gadka? O czym gadka?
O tym, że Kamilek rozjebał dużo rzeczy w hotelu.
opowiadam. <laughs>
Y, tak,
Oho.
No ogólnie
że za
Nie w
Kamilek,
każdym razem jak
hotelu.
Kamilek przyjechał...
gdzieś jedzie, to musi coś rozjebać.
Kamilek przyjechał do hotelu i pomyślał sobie: o, jakie piękne mieszkanie, chyba muszę zostawić je rozjebane, żeby następna osoba miała
O, to moje, to moje mieszkanie. <laughs> Klasik Polska.
Nie, ej, to nie ja pierdalałem.
gorzej. <laughs>
Klasik Polak, klasik Polak. Ale zaczynasz, wariacie, przynajmniej.
Dobra, no i to jest spoko. Dobra, biorę. Ja sobie wziąłem kur-
O, no i fajnie, to coś sobie wziął.
Yo!
No i to
<laughs>
No to jest, to jest next level niewarta, nie?
jest okej.
Ech. No to że się odjebał. W takim razie zobaczę, co, co tutaj mamy. Czy Kamilek właśnie pod, podłożył mi bombę? Sprawdźmy to. Hmm, nie podłożył mi bomby, to miło z jego strony, żeby nie podłożył, więc dobiorę kartę.
A mogę ja też?
E, ty lepiej nie. <laughs>
Oho.
Powiedziałbym ci, gdyby było coś dobrego przecież. O, żeś poszuflował. A akurat po tej bombie był defuse.
Ty, ale to jeszcze mało.
Szkoda.
O, no to się nie
<laughs>
<laughs> Witaj, P K B.
dowiemy. No i git. Nie, wolałem posuflować, jak był kotek.
No nieźle. No dobra, wezmę.
Dobrze, dobrze. A w ogóle są, e, są w Minecrafcie jakieś serwery Survival Games, które mają jeszcze, czy już nie ma takich serwerów?
Mm, pewnie są, ale jak b-, b-, będzie, będziesz chciał poćwiczyć, to chyba tajemniczy może zrobić taki serwer, powiedzmy, wiesz.
O kurwa.
Oho.
No na, na Hypixel jest.
No to przydałoby się. Dobrze by było.
No taki, gdzie powiedzmy, gdzie byśmy subów tylko wpuszczali, moich, waszych i tak dalej, nie?
A czy ogólnie tak, no przecież tajemniczy nam kiedyś robił taki serwer właśnie.
Na whitelistę. No aktualnie istnieje już taki serwer dla moich subów, tylko tam na razie nie ma tego S G jeszcze, bo on jest do sprawdzenia, do przetestowania niestety. Dobra, dobieram, no co się może stać.
No, sobie potrenował kiedyś, no. W sensie ja kiedyś grałem te Survival Games dosłownie z jakiś rok temu, ale no...
Dobra, też dobiorę.
Ogólnie Eee, tajemniczego dzisiaj chyba nie ma, albo będzie później, e, ale jak jutro możemy się umówić na testy po prostu, żeby to przetestować wspólnie, jak chcesz.
I tak. No dobra.
Eee, bo trzeba, wiesz, trzeba pogarniać mapy, cały system ogarnąć. Jest jest...
No zap zaprosi się subskrybentów i to.
Oj.
A, ty już przegrałeś.
Szybko poszło.
A.
O, o
A.
Szybko poszło, Kamilek.
kurwa, co... Bibliotką Kamilek.
No.
Dwie kolejki wytrzymałem, no.
Od razu, od razu, porządek, to serio niefortunnie.
<laughs> No nieźle, ale odjebałeś.
A,
<laughs>
To jeżeli chodzi o tego tajemniczego, no tak jak mówiłem, dzisiaj tego nie zrobimy, bo... E, bo ja o dziewiętnastej, A B mi powiedział, że do dziewiętnastej dzisiaj ma dla mnie czas, więc ja o dziewiętnastej idę na GeoGuessr coaching.
Hmm.
To mówię, najlepiej, najlepiej jutro, najlepiej jutro, nie?
E, lepiej nie dobieraj. <laughs>
Mam nie dobierać?
No lepiej nie. No bo ja na dziewiętnastą mam inne jeszcze nagrywki umówione.
Ty Madzia, bo ty masz dużo kart, nie? Dasz coś? Jakiegoś skipa?
Mm.
a The Wallsy graliście?
Dobra, proszę, masz to. Będę miła.
O, dzięki.
The Wallsy były dobre.
Oj, y, a nie, on szaflował, dobra, to nieważne, to chyba powinno być git.
No kurwa!
<laughs> Nie, tak nie.
<laughs>
<laughs>
No najgorzej!
Chyba powinna być git. <laughs>
Dobra, i teraz mm, poddymiamy czy nie poddymiamy? Poddymiamy.
Oho. Co to znaczy poddymiamy?
Oho, oho.
Ja już wam nic nie mówię.
<laughs>
Dobra, nexe, może podzielisz się, co?
Jasne, co chcesz?
Ja się z tobą podzieliłam. Nie wiem, coś fajnego.
No, mogę... A masz jakąś kartę z gatunku chujową jedną i to mogę...
Tak, mam wszystkie chyba.
Które? To ja ci dam taką, żebyś mogła Eybiego okraść jeszcze.
Mam taką tęczę i brodę.
Oho.
Proszę bardzo, ale okradnij Eybiego.
O.
No nieźle.
<laughs>
Ja was kur...
No dobra. <laughs>
A pierdolcie się.
O nie, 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 kradzież na Eybi mi się bardzo podoba.
<laughs> O ty kur... No nie.
<laughs>
Ja nie mam nic ciekawego.
Trudno.
No i wzięła sobie słab.
<laughs> Dobra, to jeszcze sobie ułożę.
Poddymiła.
A co tam?
O wow, jeszcze sobie ustawi.
O, ułóż mi fajnie.
<laughs>
Ułóż mi fajnie, ale się dogadują. Tak nie może być.
Mm.
No miły byłem dla niej, no zdopowałem specjalnie dla niej kartę.
Aha. Ale najpierw okradłeś ją.
No,
No dobra.
No.
ale to tak było, no.
No.
Proszę bardzo.
Dlatego, jako że Madzia ustawiła tobie bardzo dobrą kartę, a mi ustawiłaś ładną czy złą?
Ułożone. Yy, nie wiem, nie pamiętam.
Aha. <laughs> Co to znaczy kurwa nie pamiętam? <laughs> Że zrobiłaś to trzy sekundy temu.
Która była, jaka była druga?
No to się pierdolcie.
Nie pamiętam, jaka druga była.
Wszyscy będziecie mieli złą. <laughs>
Aha.
Bar- bardzo mi się nie podoba to, co zrobiłeś. Nie mam szufla już.
No to jesteś wyszufladkowany.
Dobra, po pierwsze, za to, co zrobiłeś, muszę na ciebie naszczać.
Aha. <laughs> Nie, proszę.
<laughs>
Czemu na mnie szczasz? Nie, moje tako!
No jeszcze tak, o kata jakiegoś zażyganego.
Naszczał mi na tako.
No, a teraz z całym szacunkiem, ale nie mam defuse'a, więc skip.
A chciałem go zjeść.
<laughs>
Aha.
Mm.
Jakbym miał nope, to bym kliknął. <laughs>
No dobra. To ja sobie wezmę od dołu.
Uuu, mądre.
To jest dobra decyzja w tym momencie, no bo tu nie będzie tej karty.
To prawda. Nie może być wręcz.
Prawda?
A w takim razie poproszę jakieś karty.
Czyli na dole sądzę. Pewnie, proszę. Rainbow Ralphing Hat dla Cyby.
Dzięki.
Proszę.
Fajnie, fajnie. Miło, że daliście mi takie fajne karty. A teraz umrę.
<laughs>
<laughs> A nie, jednak nie.
<laughs> O!
No to może ja umrę? A ja umrę.
<laughs>
Nie.
<laughs> Nara.
No i fajnie. <laughs>
A, a.
Uh-oh. No
Pozdro,
Spalony kokos.
dobra.
shout, shout out Kamilek. Spaliłbym, spaliłbym z tą kokosa, nie?
Pozdro.
No dobra, to sobie wezmę.
O, kurwa.
O, fajna.
Uuu, ale wzięłaś. To ja też wezmę.
Uuu.
O, wezmę śmierć. Dobra, umieram, nara. <laughs>
I miałam jeszcze dwa defuse'y i miałam gacie.
No bo wszystko ukradłaś.
Ogl- Ej, w ogóle propos kokosa i palenia kokosa. Oglądałem jakiś serial, on się kurwa na taki jakiś, on nastolatki jakiś serial taki, gdzie nie wiem, nie, kurwa, jak się ten, to był, to, to był taki całkiem popularny serial o, o ziomeczku, który, yy, którego ojciec szukał zaginionego skarbu i coś tam się z ojcem stało i on sam potem szukał skarbu.
Nastolatki palą kokosa? Tak się nazywał? <laughs> dwa jeden zero zero. Ojciec zaginął. <laughs>
Kurwa, jak to się nazywało? Nie pamiętam nazwy, jaki kod, jeszcze, jeszcze raz kod mi podaj.
dwa jeden zero zero.
No, no, no.
Ready.
Outer Banks, no, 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 Outer Banks, tak, tak, tak się ten serial nazywa. I tam generalnie w, której, w którejś scenie, generalnie normalnie, ziomki walili, kurwa, bongo, zrobili sobie lówkę z jabłka, nie?
Ready.
To był moment, w którym moje życie zostało, kurwa, odmienione, nie?
Uuu. <laughs>
Takie yo, wytyfy. Mówiłeś, że to chujowe, no nie, nie, nie powiedziałem, że to jest dobre, tylko powiedziałem, co widziałem w scenie jakiejś. To no, jest mega, jest mega nierealistyczny ten serial, ale to ja, ja, ja lubię czasami włączyć coś takiego głupkowego do oglądania. A to jest akurat super głupkowe i fajne do oglądania.
No, ja też lubię włączyć nexe.
No dobra.
No ale to się stary nie zgadza, bo jak bo mnie, mnie oglądają same pierdolone sigiemki, za to co powiedziałeś, to masz teraz wpierdol.
No.
Oho, oho.
<laughs>
<laughs> Ale Sigma, uuu.
Pozdro, powodzenia, baw się dobrze. <laughs>
Dzięki. Za to naszczam na ciebie.
A?
<laughs> Tak.
Mam nadzieję, że na Rainbow Cata mi naszczesz.
Nie, nasram ci na Catermelon.
Mm. O.
<laughs> Mam nadzieję, że to lubisz, a ja sobie słapnę. <laughs> No i fajnie. Dzięki. Bawcie się dobrze. <laughs>
Mhm.
No dobra.
O, no to tyle było.
O, dobrze, Kamilek, dobrze.
Widzisz, tyle było swojej katerbomby. Znaczy, nie kater, tego, tego, atomic bomby.
<laughs> Nie.
Ej, szczerze, mogłem to znopować, ale tak stwierdziłem, że po co?
Ta, bo i tak się wysadzę.
<laughs> Ej, ty brzmisz strasznie depresyjnie dzisiaj.
<laughs> O.
No bo chory jestem, no.
Jest chory na depresję.
Dobra, Eybi.
O ty złodziejko, co chcesz mi...
Daj mi defuza.
O ty chamie, defuza? Ode mnie?
<laughs> Oczywiście, że tak.
No nieźle. Ona naprawdę wzięła ode mnie defuza, niemożliwe to jest.
<laughs> A teraz sobie wezmę.
Naszczam ci na kartę. <laughs> Nexe, obudź się.
No czekaj, myślę.
Myśl szybciej.
Dobra. Powiem tak.
No.
Pośród pięciu najbliższych kart jest jeden kotek.
Mhm.
Są dwie zajebiste karty. Jest jedna karta, którą ja dostanę i jest ona średnia.
Mhm, mhm.
I będę całkowicie miły. Nie mogę niestety zmienić przyszłości, więc powiem ci to, Kamilek.
Mhm. <laughs>
Mhm.
Skipnij swoją turę. <laughs>
Ja pierdolę.
Naprawdę jest ustawione, kurwa, z kotkiem na ciebie.
O kurwa, mocne.
No naprawdę tak się ustawiło, no.
Oho.
Uciekam.
Teraz nope. <laughs>
<laughs> Oho.
E, co to jest, kurwa, za
Proszę.
Madzia atak osiem.
zmasowany atak? Madzia to kurwa nope.
Wykonała atak.
Ma Madzia nope osiem chyba, kurwa.
Aha.
Witaj Destro, siemanko.
Aha. Taki jesteś. No dobra.
No to oczywiście, że taki jestem.
Oho.
Co to kurwa ma być zaatakowanie mnie?
No dobra.
Dopiero pierwszy defuse, pamiętajcie o tym.
No, jak już wiemy, że to był kotek wyciągnięty, to teraz dwie najbliższe karty są dobre, dobre, Eybi.
O, fajnie. Skoro są dobre, to bardzo miło, ale jeszcze na ciebie naszczam.
I chyba by... Nie na mnie! Czemu, kurwo, favor tam dostaniesz?
<laughs> A. O, favor. A czy future?
No, wariacie, favor dostaniesz.
Mhm.
Ja ci dobrą kartę daję, a ten na mnie szcza.
No.
Wy, ty, wy.
No ale...
No widzisz?
No co, no najwyraźniej rozumiesz, jaka jest sytuacja, no.
Ale to, to, to użyj tego favora na kimś innym chociaż.
No dobra, dobra, użyję. Ładnie wygląda, jak masz naszczane dwie karty z siedmiu. <laughs>
Aha.
No ładnie to wygląda.
No.
O nie!
O.
O!
O, Bibletku.
Madzia zużywająca drugi defuse osiem, no.
O, ma drugiego. Dobra, czyli ona ma defusa, Kamilek nie ma defusa.
No i podjebała przecież defuse'a, no.
Czyli... A, czyli... Um...
Ja nie mam defuse'a.
Dobra.
A ja nie mam defuza.
Ona już wydała dwie.
To ty, to ty musisz mieć defusa.
Nie, Kamilek też wy wyrzucił defuse'a.
Dobra, ktoś z was na pewno go wyciągnął. O, to jest dobre, to fajne wziąłem.
Mhm.
Dobra, to jeszcze pozbędę się naszczanych kart wszystkich.
<laughs> Nie, tylko nie to, oszczane
<laughs>
O kurwa, dobra, Kamilek.
karty.
Mhm.
<laughs>
Masz, masz zajebistą kartę, A B też masz, A B masz chujową, ale możesz brać.
Okej. Kamilek ma dostać dobrą kartę?
Tak.
Nie zgadzam się! <laughs>
Nie, no co za ziomek.
Nie wiem, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie! O kurde.
Mi się gra.
<laughs>
Obleśni jesteście.
Dobra, Madzia, daj kartę.
Dobra. Proszę.
O ty chamie! Jeszcze gacie miała! Ja umieram teraz!
Znowu!
O nie! <laughs>
No i widzisz, i widzisz, Pącicielu, coś to było?
Ja pierdzielę, a mogę od Kamilka wziąć.
Żeś się, żeś się kurwa zawinął jak papier toaletowy, nie?
<laughs>
No, po co ci to było, Eybi?
O...
Po co ci to było?
Dobra, biorę.
Ojeju, nie spodziewałem się, że akurat ty znowu masz takiego farta, że zabierasz mi defusa, masz dwa defuzy, jeszcze masz gacie.
Dobra, spokojnie. Zrobimy tak, żeby było dobrze, wariacie.
I to druga gra pod rząd, kiedy Madzia ma dwa defuzy i gacie.
O kurwa, Kamilek!
No.
Mam być dla ciebie miły?
No dawaj, no może ty.
Ale musisz, ale obiecasz mi, że będziesz też dla mnie miły. Albo, czekaj. Jeden to dla mnie, to dla nich, to dla nich, to dla mnie.
Biorę to co moje.
Dobra, sorry. Biorę sobie dobre karty dla siebie. <laughs>
Aha.
Aha.
No dobra, skipuję.
A ja poproszę o wyrzucenie.
No, dobra, to jest spoko. Masz rębuka to. That's okay. Generalnie witam wam ciekawostkę. Były trzy, były trzy kotki, dwa defuzy. <laughs>
Aha.
No, no.
Kurde bela.
Bombowo, nie?
No, trzy bombowo, to nie wiem, czy bombowo, ale... Ee, najpierw poproszę o przysługę. Kto ma więcej kart? Madzia ma więcej kart.
Ale Madzia może mieć tego znowu.
O!
Bombę.
Oj kurwa, ma, faktycznie nie przemyślałem tego.
No.
Ja pierdolę.
No i żeś się wjebał.
Madzia, Madzia liczyłem na dobrą kartę. A dos...
Ja nie mam dobrych kart!
Madzia rozdaje każdemu bomby.
<chuckles>
Madzia taka jest.
Mm. Dobra, jest okej. Kamilek, radzę uważać. Bo nie, nie wiem.
Madzia rozdaje bomby osiem.
Nie...
No nie mam nic, no. Nie mam nic.
Nie miał nic.
No nie.
O nie.
<laughs> Gdyby ktoś nie usłyszał. <laughs> A Madzia dalej ma gacie.
Nie, nie, co ty?
I co teraz, wariacie?
Jutro stream? Pewnie siedemnasta jak zwykle.
No, wezmę sobie.
I co zrobi nexe?
pięćdziesiąt procent.
Na pewno tam nie ma bomby.
Mhm.
To może pójść nie tak. O, właśnie zjebałeś, bo tam na pewno jest bomba. O.
<laughs>
<laughs> Ale kurde się bał.
Mhm.
<laughs>
Okej, okej, no dobra.
Jest, jest taka szansa, no.
No, nie no, była, tylko że ona do gaci schowała.
No nie, nie było. Okej.
Nie.
<laughs> Nie.
Nie.
<laughs> No i cóż, tyle było.
Ja pier...
<laughs>
O. Co?
No, bo do gaci schowała. I była pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Okej, okej, okej.
<laughs> No dobra.
Jeszcze ma defuse'a trzeciego, nie ma problemu. To jest pojebane, ile ono ma tych
Mocne,
Właśnie
defusów.
mocne.
dobrałam, co nie?
Yo.
Yo.
No to co?
<laughs> Życie.
Życie.
O, jeszcze jeden defuse.
No. Jeszcze jeden defuse.
Mocne, mocne.
No dobra, masz, wygraj, proszę.
O S? Pozdro. A miałaś...
Nie, nie. Naprawdę? Pojebane, niemożliwe.
Nie miała, nie miałaś nic?
Nie. Miałam trzy gówniane karty.
No właśnie ja miałem dwie gówniane karty.
Ale, mm.
S, Jezu, dobra, patrz, jaki strik zwycięstwa.
Ej. Dobra, mam, mam requesta, nie?
Kurde, bele.
Kokosy górą, no.
No dawaj, no.
Znajdź mi inną grę, błagam, to jest takie kurwa nudne, tu
Kończymy odcinek, elo.